Szybka komórkowa akcja. Oettinger Black Beer. Mam nadzieję, że dobrze nazwę tego browaru wymawiam. Piwo niemieckie. Zobaczymy, jak smakuje. Jak widzicie, piana gęsta, dość długo się utrzymuje, piwo ciemne. No i lecimy. Pachnie lekko słodowo. Jest kawowe, jest taka paloność delikatna. Goryczka bardzo znikoma, bardzo delikatne. Ale ta paloność rzeczywiście wybija się tutaj po którymś tam łyczku. Ogólnie piwo jak najbardziej do wypicia. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego wieczoru. Trzymajcie się, cześć.